Tam już na tej miejscóweczce mojej prawdziwków żadnych nie było. Ale coś mnie podkorciło tu jeszcze zajrzeć na tej. Jaki piękny, kurde, ceglaczek stoi. Jaki piękny. Jaka, kurde, ślicznotka. Tu do tego morowiczka, no. Kurde, tu są przeważnie tak przy samym brzegu. Dalej ja już tam wielokrotnie chodziłem. Dalej jakoś, kurde, nie pokazują się. Tu, gdzie bardziej naświetlone miejsca. Zerknę tylko tak przy brzegu. Kurde, bo mam dużo roboty w domu, koszenie. A jest taki skwar, że naprawdę, kurde, chyba jest powyżej 30 stopni. O, stoi chyba drugi. No, o, ten jakiś młodziaczek. Ten jaki młodziaczek. No. Do koszyczka. Nie będę ich obierał teraz, bo naprawdę nie mam wiele czasu. Ja se później je zrobię. W pierwszej kolejności tam tylko je wyzbieram, jeżeli coś tu będzie jeszcze. To za to koszenie muszę się brać. Dlatego dzisiaj bezpośrednio do koszyka, bez obierania. No kurde, nigdy tak nie robiłem, ale trudno.
Czas mnie goni, kurde. Za mało czasu. O, stoi. To i borusek następny. Ceglaczek śliczny. Kurde. To jednak przy tych drogach. O, nie chcę. O, kurde, drugi stoi. Nie chcę wyjść. Śliczne takie, nawet nie pougryzane, kurde. Aż dziwne, że nawet nie ugryzione. Piękne boruseczki. Tu w zasadzie to zawsze były tak do 10 metrów. O! Kurde, jakie tu bliźniaczki śliczne stoją. Do 10 metrów od drogi. Dalej. O, tu nawet jeszcze jeden. No, dopiero mówiłem, że <laughs> nie pogryzione, a jednak tego już coś ogryzło. Ale i tak wygląda ten drugi fajnie. Kurde, mrówka. No kurde. Koszyk prawie postawiłem na nim. Młodziaczek. Też wygryziony. Kurde. A szybko się pospieszyłem. A szybko <laughs> pochwaliłem chyba.
Ja tam głębiej nawet nie będę wchodził. Brzegiem tylko przejdę. I wracam do domu, do roboty, bo kurde mam zaległości przez te grzyby. <laughs> No ale trudno. Jakoś kurde. Chociaż na parę minut mnie korciło wyskoczyć na te grzybaski. O, jak wyjdzie się na słońce, to jak kurde do piekarnika by wlazł. A ci, co mają jakieś wątpliwości, to jeszcze raz mówię, że to jest 5 czerwiec 2019 i wcześniejsze filmiki są wyłącznie z tego roku. Są tam od 19 maja do następnych dni. Tam 22, 26, chyba 28, 30, no i tak następny. Także to są udostępniane, o, jest borowiczek, udostępniane filmiki wyłącznie z dzisiejszego okresu, to znaczy z maja i czerwca teraz. Też śliczny borowiczek. No jest coraz więcej takich niedowiarków, ale no ja tam nie będę ich przekonywał. Jak chcą, to wierzą, nie to nie. No, tu coś też stoi. No, ten to aż popękał. Aż popękał. O, ten jakąś krótką nóżkę ma. Też kurde pogryzany już.
No i tu w zasadzie to na końcówce nigdy nie było. To ten jeden jakoś tak się pojawił. Tu dopiero w tej bocznej dróżce zawsze trafiałem. No mogę tak przyspieszyć, bo tu to ja nigdy nie trafiłem na tym miejscu. A jak będzie stał, to i tak go będzie widać. O kurde, widzę, że karta mi się kończy. Nie wiem, ile jeszcze tu zdążę wam pokazać, ale zostało niecałe 3 minuty. Kurde, mogłem wykasować filmiki wcześniej. O, kurde, tak odruchowo się obejrzałem, ale jeden stoi, to taki dość ładny. Tu, a nie. To nie. Jeden i to taki dość piękny. O, tu nawet drugi był. Nawet drugi był, ale ten drugi nie przeżył. Ten drugi nie przeżył. Kurde, szkoda, że filmików nie wykasowałem, to jeszcze bym tu może wam tu coś dłużej. O, stoi tu jeden. Tu widzę pod nogami. <clears throat> Chyba się przewrócił.